Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Rewo, a przed wami kolejny odcinek z Dying Light The Beast. Słuchajcie, ja sobie po tym ostatnim odcinku po prostu doszedłem tutaj do bazy, żebym mógł na spokojnie zrobić zapis stanu gry. A myślałem, że coś innego tutaj widziałem, na szczęście nie. Tutaj też są jakieś w ogóle... A, to w ogóle ciekawe. Behemoth tutaj też nam coś pokazuje, jakby niedaleko coś miało być. Są w ogóle powbijane te, tak jakby... Hej, to ciekawe.
No to teraz będziemy mogli pooglądać trochę zdjęć.
A, okej. Myślałem, że po prostu będziemy te wykałaczki tak się zastanawiali, co to jest. Przejdźmy się najpierw oczywiście do sklepikarza. Może wytworzymy potem coś, nie coś. Handluj. Sprzedać mu nic nie mogę, ale widzę, że ma jakieś pierdoły ze sobą. O, żywice, ostrza, kabelki, puszki, skóra, wszystko nam się przyda. Kasy jeszcze mamy 7500, więc ogólnie spoko. Szkoda, że nie ma amunicji do strzelby, bo tą chętnie bym sobie kupił, jak widzieliśmy w tamtym odcinku nam się nawet przydała. Dała też się nawet ta katana, która ma 5 naprawy. Możemy też coś tutaj zrobić. Czu, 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 czu. Możemy zrobić tutaj tą lawinę i to będzie do zamrożenia. Zastanawiam się, czy w ogóle nie zrobić takie typowo pod zamrożenie. Mam coś tutaj? Nie. Tak, mam. Mróz. Aktywuje się przy trafieniach krytycznych, nakłada efekt zamrożenia przy trafieniach krytycznych. Ja myślę, że to nie byłoby takie złe ogólnie, bo to by chyba w jakiś sposób zamrażało, czyli stunowało wrogów. Czy to jest długi miecz, ale czy to jest broń, nie wiem, półtora ręczna, czy coś tam, nie wiem. Więc tak, wytwórzmy to. Wsadźmy to. Tak akurat już skończą mi się te materiały. I wsadźmy może tą koniczynkę. O. Teraz będę miał niezłą broń. Musimy dotrzeć do oazy Starchilda. W ogóle mi się to tak dziwnie mówi. Starchild. Mamma mia. Chcę jedną rzecz jeszcze zobaczyć. Znaczy, która jest godzina. On nie ten. Nie żyje. To co, w tamtą stronę, nie? No bo co nam innego zostało? Jak daleko to w ogóle jest? To jest tak, że będziemy szli cały odcinek do tego ogólnie, widzę. Ale potem będziemy mogli... Przecież to zapolowanie na jagę to bym sobie odpuścił jeszcze długo, aż nie wbijemy tego przynajmniej 11 poziomu. No po coś ten zalecany poziom jest. Wydaje, że ja im potem nic nie zrobię, jak No jak będę po prostu z za niskim poziomem, pewnie broń czy coś będzie za słaba. Już ogólnie byliśmy, to pamiętam. O, o, o. Ja widziałem jakby jakiś laser. Ciekawe. A jeszcze coś miałem potworzyć, chciałem Okej. Trzymam dystans, ale od was. Coś mi tutaj śmierdzi. O, cholera. Dobra, tam dopóki... Oho. Zanim ja zrobię zamach, to on robi... <laughs> A widzę, że mamy podobne plany do rzucania. No czemu ja nie trafiam w niego? Jakiś laser w ogóle nam nie widać. Jakby ktoś chciał, nie wiem, z jakiejś snajperki do mnie strzelać. Co to było? O cholera, czy tu jest jakiś snajper? Jest tam w budynku. A, jest na budynku. No, panie kochany, to co jak co, ale ja idę najpierw po ciebie. Bez dwóch zdań. A czemu się nie chwyciło? Gro, tak nie wolno. Ja się tutaj... Wiem, że się gdzieś chwycę tu, albo tu, albo tu. Gdzieś tu był przecież, nie? Są zombie, to mnie... Ja nie wiem, co on robi. Czy on się musi rozgrzać w każdym odcinku najpierw, czy co? Ale on takie rzeczy odwala. Czemu on nie chce się tu, o właśnie, tak ładnie wspiąć? Przecież to wystarczyło tylko grzecznie przejść. O, ale ci będę... O cholera! O cholera, serio? On tak szybko strzela ze snajperki i jest w ogóle w stanie mnie zabić tak już? Fajnie, dwa hity i elo, do domu. Ale ja tego nie odpuszczę, bo to nie ma szans. Czekajcie, gdzie to było? Bo mnie chyba gdzieś dalej... Nie, wywaliło mnie tu. To było gdzieś... Niedaleko, nie? Nie. W ogóle ktoś głośno oddycha. Zastanawiam się, czy tu nie jest jakiś taki cięższy zombie. Czyli tam gość ze snajpery tak walił po prostu. No trochę lipa. Jeszcze pewnie pół dnia mi minęło przez to. No może. Nie przejadę przez to. Czaicie fazę? Przecież takie te powinno się dać rozwalić, żeby nas pociąg nie przejechał. Potrącił, chciałem powiedzieć. <laughs> O, ale jumper Paweł tam był.
Tu ich sobie w taki sposób ominiemy. Chciałem, wiecie, nie odpuścić temu typowi, ale to nie ma sensu tam się z nim... Nie ma sensu chyba tracić znowu 750 expa. Smutne to było, no. Znowu pierwszy odcinek i zaraz na początku musiałem, wiecie, się wywalić. Czy ja tam... Czy jest sens, żebym ja jechał jakąś taką drogą drogą, czy lepiej jest, żebym ja jechał tak, wiecie, do celu typowo, że tak powiem, po trupach? Jadę tędy? O dziwo tak. Tutaj wygląda, jakby można było jakoś zajechać. No dokąd zajedzie? Aha, bo no tak, ja zapomniałem, że przecież już mi benzyny brakuje. Samochody są po części moim zdaniem bardzo uselessowe. Dobra, ja tam więcej nie potrzebuję. Tutaj się mniej więcej... Nie to chciałem kliknąć. Ej, co jest? A, dobra, never mind. Wodospad, to, tamto. Szczerze to nie wiem, jak się tam dostać. Mam nadzieję, że jakoś właśnie przechodzimy tędy. Chociaż możliwe, że ja tam mogłem samochodem na spokojnie dojechać, tylko trzeba było kawałek przejechać. To jest wodospad. Myślicie, że coś będzie pod tym wodospadem, albo w wodospadzie? O, to są przejścia w ogóle. Nie wiem, czy tutaj byłem. Chyba nie. Czy ja idę w dobrą stronę? Tego też nie wiem. On coś pamiętam, że mówił na ten temat, ale... Wywołaj. Jaki wypadek, utniemy mu nogę. Mamy pełen... O, coś za mną jest i tego się już boję, bo to coś mnie zaraz udziabie na pewno w plecy. To musimy porozwalać. To też musimy rozwalić. No ta jest, kurczę, do naprawy. No bo ono była nawet okej, ta siekiera. Mieliśmy na 8 poziom, na 8, 7, na... No, to możemy rozmontować. Myślę, że 326 obrażeń to jest dużo w porównaniu na przykład do takiego epickiego kija jednoręcznego. Ale problem jest, że nawet jeśli coś, to nie mogę wsadzić żadnych modyfikacji do tych broni.
I po co się drzesz? Po co te krzyki i jęki? Tutaj była ta torba taka, co jeszcze jej nie przeszukałem. Ej. Ja tu wlazłem w ślepy zaułek? No shit. Ja myślałem, że tędy się będzie dało przejść. A tutaj może, czekajcie. Nie wiem, pod spodem jakoś? Ja nic nie widzę, ja nie wiem, gdzie ja płynę. Jak ja się jeszcze utopię tutaj, nic nie widać. O Boże. Gdzieś jakaś inspekcja. A to czemu ja nagle tutaj... Aha, bo to jest jakaś kartka. Najdroższa Marion. Gdy czytasz te słowa, to już nie żyję. Doszło do tego przez moją własną głupotę. Poszedłem do tej jaskini, przed którą mnie ostrzegałaś i doszło do wypadku. Przepraszam, przepraszam, że nie byłem bardziej uważny, że cię zostawiam w taki sposób, że jestem głupcem. Przepraszam. Wiedz, że nigdy sobie tego nie wybaczę. Żegnaj, najdroższa. O, ale to on może przynajmniej umarł przed tym, przed apokalipsą? Ciężko stwierdzić. Ale dobra, czekajcie, bo tu była ta woda. Chodzimy tu i tutaj gdzieś... O. Tu coś jest. Kamienny sigil pustka. Niezwykły kamień pokryty zatartymi symbolami i układ zbliżony do spirali sprawia, że wzrok bezwzględnie wędruje ku nieosiągalnemu środkowi. Relikt emanuje aurą bez istnienia, sugerując jego związek z tym, co nieznane lub z przedwczesnym chaosem. Okej, no ogólnie spoko, ale rozumiem, że dalej chyba się nigdzie nie da zapłynąć. Nie, ta woda jest tutaj tak brudna. No spoko, ale co ja utknąłem tutaj teraz? No cóż, dobra. Coś tam zdobyłem, nie? No tak. Ale czy ja mogę coś z tym, nie wiem, zrobić? No tutaj mam ten pieczęcie, ale nie jestem w stanie raczej nic z tym zrobić. To jest po prostu jakaś znajdźka. Mech. Dobra, my mamy tylko 70 metrów do przejścia wbrew pozorom. Zastanawiam się, czy nie da się tam po prostu, wiecie, wspiąć jakoś. Ojej, no co jest grow? Daj mi wyjść. Nie, no ja nie wierzę. Ja nie jestem w stanie wypłynąć, bo on odwala jakieś dziwne tańce tutaj. Co tu się dzieje? No. Dawaj luta.
Przychodzisz w samą porę. Dziękuję.
Nie ma za co.
Proszę, weź to.
A dzięki, przyda się. Dasz radę sobie już sam? Mam nadzieję. Bo mnie już tam nie będzie. O, czekajcie, bo tu jest strzelba. Warto ją przeładować.
Ty sobie tam zjadaj na spokojnie, nic się mną nie przejmuj. Teraz pytanie, bo widzę, że tak, idzie się wspiąć. Nie wiem, czy nie jest lepiej to zrobić, bo jak gra daje taką możliwość, będę mógł od razu wejść na tą skałę. Czy mogę pewnie przejść jakoś dookoła, idąc tędy, ale pewnie przechodząc przez te zombie, a my pewnie do końca nie chcemy, czy coś tam, nie wiem. Nie mam dlatego pojęcia, o co chodzi. <clears throat> Po prostu wykorzystajmy tą możliwość tutaj. Pycy, pyc, pacy, pac.
Zawiodłeś wszystkich.
Tak, tak. Tak zrobiłem, ja wiem. Miodek? Miodek. W ogóle jak tu ładnie, zobaczcie. Taka oaza faktycznie.
Chodź, zapraszam do środka.
Chodź, pomaluj mój świat. Słuchajcie, bo... Dobra, nic tu nie ma, nie widzę nic.
Połóż się tak, żeby było ci wygodnie.
Ciągle słyszę ten głos.
To rzeczy, które nie dają ci spokoju. Coś, co spychasz w głąb siebie.
Aha. Co mam robić?
Daj mi to, co przyniosłeś.
A teraz?
Kyle, spokojnie. Na chwilę musisz oddać kontrolę. Jak podam ci ten specyfik, to nie będziesz mógł już uciekać od swoich demonów. Jesteś gotowy?
Pieprzyć to. Jedziemy. Starchild? Halo? Kurwa.
A, nieźle. W ogóle jestem jakiś chyba naszprycowany. W ogóle jak on mi podał tą herbatkę i kazał się jakoś położyć, to powiem wam szczerze, że wyglądało to dość podejrzanie. Czemu mamy znowu... Znowu mamy ten rukę, trzy bandaże.
Zostawili cię. Co się działo przez te lata? Co się działo przez te lata?
Przynosisz tylko śmierć. Morderca. Zwierzę. Przynosisz tylko śmierć. Dlaczego nie zadajesz sobie tych zaraziłeś ludzi? O nic nie pytasz. Nie pytasz. Nikogo tylko nie wykorzystują. Jesteś chłopcem na posyłki. Dlaczego pomagasz tym ludziom?
No, ta Oliwia.
Dlaczego nie zadajesz sobie tych pytań?
A to nie, to jest Oliwia? Nie. Tak, chyba. A to jest ta z
Nikogo nie masz.
drugiej części?
Dlaczego pomagasz tym ludziom? Co się działo przez te lata? Morderca!
No może jestem mordercą, no co ja na to poradzę? Chciałem zabijać dla dobrego, no. Wybrałem mniejsze zło, jakby to powiedział Geralt.
Zwierzę. Morderca.
O, i tu się będziemy z czymś tłuc pewnie, nie? O Boziu, co to za jakiś Slenderman?
Kyle, masz drgawki, walcz! Walcz z demonami!
Tutaj jesteś, Mendo. I bams cię, ziomek, i walę cię na pyrę. No, ej, już cię miałem kopnąć i nie widzę go. Nie mam latarki, wiecie? To jest takie przerąbane trochę. Nie! Ci przynajmniej schodzą na hita. Bo na dwa, na trzy, nie wiem. Już jest to, że się nie mogę leczyć. Czy mogę się leczyć, ale czy chcę się leczyć? Warto jest tutaj się w ogóle bić z nimi, czy...
Nie! Jeszcze nie!
Aha, fajnie. Tutaj tylu tych wrogów chodzi. Wszystko mnie tu klepie. Mi się zaraz broń skończy. No i on znowu ucieknie. Gdzie mi tu? Co tu się dzieje? Samo mnie to aktywowało. O.
Wykorzystaj swój ból i nakarm nim bestię!
Czy to tą bestię muszę nakarmić? Co, będziesz uciekać? Na pewno będziesz uciekać.
Gdzie on jest, bo ja go nie widzę. Tutaj. Teraz mi HP ucieknie na tyle, że... O, jeszcze padnę tu. Ja padłem, czy ta bestia padła? Nie mówcie, że ja padłem we własnym śnie.
Ja pierdolę.
Trochę pospałeś. Zapraszam.
Okej. Co to było?
PTSD, wyrzuty sumienia, skumulowane traumy, które tłumiłeś.
Nie bardzo czuję, żebym się z czegoś uwolnił.
Bo tego nie zrobiłeś. Zagłuszyłeś swój ból i strach gniewem. O to nam chodziło. Nie masz czasu na wyrzuty sumienia. Musisz walczyć. Potrzebujesz tej mrocznej siły, żeby przetrwać, żeby pokonać wroga.
Te rzeczy mnie w końcu dogonią.
Te rzeczy mam w tej fiolce. To twoja krew ze wszystkim, co twoje ciało wytworzyło w czasie tego transu. I te rzeczy mogą pomóc innym znaleźć w sobie podobną siłę.
Siłę na co?
Na to, żeby otworzyć rano oczy, wstać z łóżka i nie palnąć sobie w łeb.
Dlaczego tak mówisz?
Kyle, spójrz na mnie. Ty wyglądasz jak człowiek, a ja, a inni. Gnijący w tej jaskini, gnijący dosłownie. Od środka. Te zmiany, te... Przecież ja cuchnę, Kyle. To samo inni. Milczysz, ale czujesz ten smród, ten odór. Codziennie wymiotuję. Wszystko mnie boli. A tu to nie są ludzkie myśli. To, co pojawia się w mojej głowie, to jest wyrok, rozciągnięty w czasie tymi grzybami, ale my umieramy. Po co to wszystko, Kyle?
Kurde, nie wiem, co mu odpowiedzieć. Albo zrobię nie wiem, albo powiem mu... No nie chcę, że się mści... No, czy no... Nie chcę mu mówić teraz o zemście, bo to nie ma sensu.
Całe to cierpienie. Wiem, że to niewiele, ale naprawdę mi przykro.
Tak. Mnie też. Ale nie będziemy się tu chyba mazać, co?
Nie będziemy.
To co, chcesz jeszcze pogadać, czy uciekasz?
Raczej będę uciekał.
No dobra, czas na mnie.
Kyle?
No.
Mam na imię Benjamin.
<laughs> Zbyt sztywno jak na mój gust. Starchild bardziej do ciebie pasuje.
Prawda? <laughs> Dziękuję.
Nie. To ja dziękuję.
A teraz leć i wykorzystaj swoje demony.
Z tym nie powinienem mieć problemu. Na razie.
Wiecie, co mnie martwi? Że jest noc. Ja mogę się tutaj kimnąć u niego na tym materacyku. Daliśmy level, to akurat milusio. Wezmę sobie chyba ten kamuflaż. Mam jeszcze 4 punkty umiejętności? Wow. Tak się zastanawiam, co tu jeszcze można wybrać. Ten wiatrak jest całkiem ciekawy. No a tu wydam 2 punkty i potem są też po 2 punkty, a to nie najgorzej. Wiesz, wrog wysoką skutecznością zużywasz mniej wytrzymałości broni, albo nanepnij na głowę wroga leżącego na ziemi. Oba perki są spoko. Ale chyba wybiorę to na początek. I ja nie chcę tam iść. Tam jest noc, tam jest 22:43. Jak ja się mam spotkać z Oliwią? Czemu gra wymusiła na mnie w tym momencie spacer w nocy? To nie ma totalnie najmniejszego sensu. Jestem bardzo niezadowolony z tego. Co ja... Ja jeszcze się podpaliłem, no Boże. Co ja zrobiłem, że się podpaliłem? Czekajcie, bo ogólnie tak patrzę. Może byśmy... Może nie max, ale wytworzyli sobie ze 5 apteczek. No i co, i pójdę i znowu stracę... A chociaż level wbiłem, to tam tak szczerze powiem wam, że... Trudno, jak padnę, to padnę, a padnę na pewno. Gdzie mamy najbliższy ten... Tutaj jest najbliższa kryjówka i tu bym się chciał dostać. Nie wiem, czy mi gra pozwoli, tak wiecie, przejść w miarę możliwości bezpiecznie. Wolałbym jednak odespać. No, to jest tutaj zaraz. Przy dobrych wiatrach może damy rady. Może damy rady. Już pół HP straciłem samym upadkiem. Oh yeah. Dobra, ale tu jakaś cisza, chciałem powiedzieć.
Nie, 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 chciałem tylko spojrzeć w dół! Ziomek! Cholero jasno! Tak się nie robi, zawału bym dostał. Nie wiem, co tam za menda była, chyba zwykły zombie, ale już mnie tam oklepał. Tutaj te szybkie takie najczęściej były. No i dobra, i zróbmy sobie tutaj kimkę. Prześpimy się do rana, ja unikam tych nocy, ja wiem, że ten exp tutaj leci dwa razy szybciej i tak dalej, ale jakoś, no nie wiem czemu, cały czas czuję, że no nie jestem w stanie tutaj nic w tej nocy zrobić. No i dobra, ja myślę, że tutaj skończymy odcinek dzisiejszy. Mam nadzieję, że wam się podobał. Był taki może i krótki, bo nie powiem, że nie, ale dość treściwy, bo trochę się dowiedzieliśmy mniej więcej. Black screen przynajmniej się nie pokazał. Mam nadzieję, że jeszcze do końca mojej głupiej gadki się nie pokaże. No, a ja wam życzę miłego dzionka i ja myślę, że w kolejnym odcinku po prostu udamy się tu na te spotkanie z Oliwią, tak jak ona chciała. No i tyle, no. Dzięki, że byliście, że oglądaliście. Miłego dzionka wam życzę. Papatki.